Siema! Ostatnio przeglądając internet natknąłem się na mający już trochę czasu film o tier liście słabych zakończeń w popularnych mangach i coś we mnie uderzyło. Bo w końcu żaden mangaka na pewno nie chce, aby jego seria zyskała właśnie taką łatkę i straciła na popularności. A jednak wcale nie jest to taki rzadki zabieg. A nawet jeśli się tak dzieje, to czy ma to aż takie znaczenie, żeby przekreślać całą długą historię tylko dlatego, że zakończenie nam nie odpowiada? No tak, bo to właśnie zakończenie jest tym zwieńczeniem, na które wszyscy czekają i latając po internecie lub pytając ludzi, często można natknąć się na głosy mówiące, że nie warto się nawet za to zabierać i inne temu typu podobne. Tylko dlaczego tak jest? Końcówka serii to trochę rosyjska ruletka. Może wynieść mangę do rangi legendy, albo sprawić, że ludzie po latach mówią tylko, że było super. Do momentu. Powoli, ale nieubłaganie do mety zbliżają się takie tytuły jak Chainsaw Man czy nawet One Piece. I choć wygląda to obiecująco, to jeśli jest coś, czego nauczyły nas ostatnie rozdziały, to jest to to, że nigdy nic nie wiadomo i pozostaje jedynie mieć nadzieję na najlepsze. Bo właśnie wtedy okazuje się, czy autor trzymał w ręku misternie zaprojektowany plan, czy tylko kleił wszystko taśmą, licząc, że nikt się nie zorientuje. Wiele serii jest kochanych przez lata, ale to ostatnie kilkadziesiąt stron ostatecznie decyduje, czy wspominamy je jako coś pięknego, czy wręcz przeciwnie, tak jak kilku nieszczęśników, którzy trafili do naszego dzisiejszego materiału, których ostatnie chaptery i zakończenia historii podzieliły fanów i mocno zmieniły dyskusję o całej serii. Tak jeszcze dopowiem, że w filmie nie pojawią się żadne dokładne spoilery, ani nic temu podobnego, ale będą pojawiać się bardzo ogólnikowe informacje z późniejszych etapów historii, w tym takich, które jeszcze nie zostały do końca zaanimowane. No, to jedziemy. Jednym z przykładów będzie raczej największa seria shonen ostatnich lat. W Jujutsu Kaisen ludzie byli mega wciągnięci w rozbudowany i interesujący system mocy, ciężką atmosferę i szaloną stawkę. A tu nagle, kiedy akcja wciąż się toczy, Gege Akutami, czyli autor, spuszcza info o tym, że do końca zostało tylko pięć rozdziałów. No i dochodzi do podsumowania całej historii poprzez wielki brawl, na który wszyscy czekali i bum, wywołano dramatyczny hejt. Zarzuty o dziwną mieszankę chaosu z repetytywnością i krążeniem w kółko, które stało się ogromnym memem w czasie wychodzenia mangi. Niewyjaśnione wątki, dziwne decyzje fabularne i ważne wydarzenia przedstawione w sposób, który dla wielu wyglądał na pośpieszny, a nie nieuchronny. W efekcie fandom, który przez lata krzyczał, że to nowy król shonenów, nagle zaczął mówić o wielkim zmarnowanym potencjale. A popularność serii bardziej kręci się dziś wokół dobrych wspomnień z wczesnych etapów przygody, tego, że anime wciąż jest bardzo popularne i kłótni o zakończenie niż zgodnego zachwytu, którym Baja cieszyła się od samego jej początku. Ważnym jest też, żeby powiedzieć coś, co tyczy się też późniejszych pozycji w tym filmie, czyli wciąż mówimy o super serii, którą sam do końca czytałem z wielkim zachwytem, a pojedynek dwóch najsilniejszych to zdecydowanie jedna z najlepiej poprowadzonych walk w bitewniakach. Kropka. Popularność J J K na pewno nie zgaśnie, co widać choćby przez aktualnie wychodzący spin-off Modulo, ale nie można jednak zaprzeczyć, że kogo by nie zapytać, nawet największy fan na długo będzie pamiętać to zakończenie, które obniżyło ocenę całej serii o parę oczek i pozostawiło ten bardzo niemiły, gorzki posmak. Podobnie w My Hero Academia, które właśnie skończyło swoją emisję w formie anime, finałowy ark wrzucił wszystkich bohaterów i złoczyńców do jednej wielkiej wojny, która choć była dobrym pomysłem i miała więcej sensu niż jego brak, to były tam pewne problemy, które ciężko pominąć i stanęły kością w gardle wielu fanom. Masa postaci, skacząca narracja, wątki, które nie dostały tyle czasu, ile zapowiadał wcześniejszy build-up. Sam epilog z timeskipem jest sensowny tematycznie. Pokazuje zmianę świata i to, że wyciąganie ręki działa. Ale wielu fanów opisuje go jako emocjonalnie płaski i za mało po tylu latach hype'u. Więc seria zamiast wejść do panteonu idealnych shonenów, kończy jako przykład fajna. Ale ta końcówka. Każdy raczej spodziewał się zakończenia historii Deku na pozycji największego bohatera. To od zawsze był jego cel, jego motywacja do wszystkiego, co robi. No i klops. No, może nie do końca klops, ale wiecie, o co chodzi. Jasne, zakończenie ma sens, jest odpowiednie, ale wciąż nie znaczy to, że zadowalające, bo większość ludzi nie po to ogląda zmagania protagonisty, by zobaczyć, że ostatecznie jego cel został spełniony tylko po części. Do czego wrócimy trochę później. Kolejnym ważnym przykładem tego, jak seria może stracić na złym zakończeniu, jest fakt tego, że fani przez lata budują w głowie obraz tego, dokąd zmierza historia. I jeśli końcówka idzie w zupełnie inną stronę, bez dobrego uzasadnienia, przynajmniej według nich, pojawia się ogromna frustracja i nawet jeśli nie jest to wina autora, że ludzie wymyślają sobie własne teorie, to nie można powiedzieć, że nie przyczynia się to potem do pewnego oburzenia, kiedy coś jest nie po ich myśli. Dobrym przykładem jest znany chyba każdemu z właśnie takiego czegoś Attack on Titan. Wielu widzów czuło, że finał jest niekonsekwentny wobec wcześniejszego rozwoju Erena i tego, o co walczyli bohaterowie, więc cała podróż zaczęła wyglądać jakby po nic. I nie mówimy tu o całej jego podróży, bo Eren jako postać jest naprawdę dobrze napisany. Jego motywy to kochana przez ludzi mieszanka chęci naprawy problemów świata z umysłem człowieka, którego pojęcie naprawy może być lekko zakrzywione.
I tak ostatnie odcinki chaptery prowadzą do finału, świetnie to przedstawiały, rzucały R N M z roli protagonisty do antagonisty i trzymały widza w napięciu. Tylko po to, żeby dosłownie jedna scena posypała cały jego wizerunek, dała ludziom złą percepcję na jego charakter i wszystkie poprzednie poczynania, a jakby tego było mało, ostatecznie epilog opowiada nam o tym, że nawet jeśli miał dobre zamiary, to wszystko było absolutnie po nic. I tak jak powiedzenie historia kołem się toczy ma sens, tak Boże, jak ludzie eksplodowali. Hejt się posypał i Shingeki no Kyojin już na zawsze zostanie zapamiętane jako cudowne anime, które każdy powinien obejrzeć, ale ze słabym zakończeniem, które fani musieli sami sobie remakeować. A jeśli już o takim problemie mowa, to szybkie słówko o serii bardzo bliskiej mojemu serduszku. Oshi no Ko miało status świeżego, mrocznego spojrzenia na show biznes i było super. Może momentami fabuła była wolniejsza i gdzieś tam ludzie tracili zainteresowanie, ale to tylko przejściowy problem. Ale końcówka, oj, tego już ominąć się nie da. Zakończenie historii wywołało falę tekstów w stylu, czy to jedno z najgorszych finałów w historii mang. Problemem nie była tylko kontrowersyjna decyzja fabularna, ale poczucie, że zakończenie przeczy wcześniejszej krytyce. Zostawia masę relacji bez prawdziwego domknięcia i każe czytelnikom zadać sobie pytanie, po co my właściwie to wszystko czytaliśmy. Ogólnie wszystko sprowadza się do kilku czynników, których połączenie może doprowadzić do krzywego spojrzenia na całą serię przez sam aspekt zakończenia. Nawet pomimo największych starań autora i super momentów w historii, czy to mangi, czy anime. Kiedy zakończenie jest niespójne z tym, co seria obiecywała, fani czują się lekko, można powiedzieć, zdradzeni. Nagle główny bohater wygląda, jakby zapomniał, czego się uczył, czy jaki cel postawił sobie na samym początku historii, a motywy, które miały być kluczowe, zostały sprowadzone do jednego monologu lub slajdów w stylu co się z nimi stało dalej. Dla wspomnianych wcześniej J J K i Oshi no Ko szczególnie bolało to, że na końcu złamano oczekiwania nie w stylu odważnego twistu, tylko przeciwko własnej tematyce, przez co wcześniejsze tomy wydają się mniej sensowne, kiedy znasz już finał, a nawet ciężej taką historię później komuś polecić. Sam nieraz przyłapałem się na czymś podobnym, mówiąc o doktor Stone'ie, gdzie historię bardzo enjoyowałem, ale kiedy myślę o zakończeniu i wyjaśnieniu, które było w lekkich słowach disappointing, ciężko mi z pełną szczerością polecić komuś czytanie do końca lub oczekiwanie na ostatni sezon anime. Do tego dochodzi tempo. Jeśli przez lata budujesz konflikty, relacje i tajemnice, a potem próbujesz zamknąć to w kilku rozdziałach wojny lub w jednym epilogu, ludzie natychmiast to zauważą. W sieci od razu pojawiają się wątki, że po drodze było dobrze, ale od pewnego arku to leciało na łeb, a autor zostaje przyklejony do łatki kogoś, kto nie dowiózł końcówki, bo nie potrafił tego napisać.
Co niestety wpływa nawet na odbiór jego późniejszych projektów. Ale nie można patrzeć przecież tylko na negatywy. Z drugiej strony są serie, które pokazują, jak ogromną moc ma dobrze przemyślany finał. Full Metal Alchemist od początku prowadził do jednego prostego celu – odzyskania swoich ciał. No dobra, nie takiego prostego. I zakończenie dokładnie to realizuje, jednocześnie domykając główne wątki, płacąc emocjonalną cenę i zostawiając czytelnika z poczuciem, że bohaterowie naprawdę przeszli pełną drogę i dalej już nic nie ma. Dlatego dziś F M A jest wymienione jako świetny shonen, ale też kompletne doświadczenie, które nie potrzebowało wcale jakoś dużo czasu, bo anime zamknęło się w około osiemdziesięciu odcinkach i latami siedziało na rankingach najwyżej ocenianych serii. Można też powiedzieć na przykład o Vinland Sadze, i która idzie w nieco inną stronę. Zaczyna jako brutalna historia zemsty, a z czasem skręca w stronę głębokiej opowieści o przemianie, pokoju i szukaniu własnego miejsca. I choć wielu to nie odpowiadało, to przez całą historię widać, że do tego dążymy. Zamiast typowego finałowego power-upu dostajemy spójne domknięcie drogi Thorfinna, które konsekwentnie realizuje zmianę tonu, przez co część widzów może i była zaskoczona, ale wielu chwali mangę za dojrzałe, poprowadzony koniec i sposób, w jaki zamyka główną serię. No więc co odróżnia te dobre finały od złych? No, największa różnica to spójność. W Full Metalu czy Sadze Winlandzkiej finał jest logicznym przedłużeniem tego, co seria mówiła od pierwszych tomów, od samego jej początku i daje nam to, co słyszeliśmy i chcieliśmy zobaczyć. Ed i Al odzyskują ciała, Thorfinn uzyskuje spokój, Naruto zostaje Hokage, wiecie o co chodzi. W Jujutsu Kaisen, Oshi no Ko czy często krytykowanych finałach w stylu Wojna wszystkich ze wszystkimi, wielu fanów ma wrażenie, że autor po drodze zmienił zdanie lub zapomniał, co go w ogóle interesuje, albo że zabrakło mu miejsca, więc motywy zostały skrócone do skrótów myślowych, jak chociażby wielki merger w jujutsu. Druga rzecz to fokus na postaciach. Dobre zakończenie nie musi pokazać każdego bohatera po piętnaście razy, ale daje kluczowym postaciom takie momenty, które zamykają ich drogę. Złe finały często wyglądają jak lista rzeczy do odhaczenia. Ostatnia walka, szybki timeskip, przelot po wszystkich twarzach i koniec. Przez co czytelnicy czują, że nie dostali prawdziwego pożegnania z tymi postaciami, których śledzili przez lata i których pokochali. I jak odbija się to na popularności? Kiedy finał siada, narracja w fandomie zmienia się z musisz to przeczytać na przeczytaj, ale przygotuj się na rozczarowanie przy końcu. Dyskusja o serii to w dużej mierze rozkładanie na czynniki pierwsze, czemu zakończenie nie działa, zamiast po prostu wspólnego zachwycania się całością. Z kolei przy tych drugich automatycznie podbija się ich status na tle innych serii.
Na dłuższą metę dobre zakończenie chroni serię przed starzeniem się w memy, nawet jeśli animacja się zestarzeje, a trendy się zmienią, ludzie dalej będą wracać, bo wiedzą, że dostaną pełną, satysfakcjonującą historię od pierwszego do ostatniego rozdziału, jak chociażby Cowboy Bebop czy Neon Genesis Evangelion. Złe finały mogą sprawić, że nawet świetne momenty po drodze staną się anegdotą w stylu kurde, pamiętasz, jaki to był ogień, zanim wszystko się wykoleiło? Co finalnie obniża chęć nowych osób do nadrobienia takiej serii. Na koniec nadzieja dla przyszłych gigantów, bo patrząc na wszystko, trudno się nie stresować myślą o końcówce wspomnianych na samym początku Chainsaw Mana, One Piece'a czy nawet Frieren. Wszystkie tytuły budują gigantyczne oczekiwania i każdy wie, że ostatnie rozdziały zadecydują, czy będziemy je wspominać cieplutko z uśmiechem, czy jak kolejny upadek tytana. Chociaż w tych przypadkach raczej nie ma się co martwić. Jednak gdzieś z tyłu głowy zawsze warto tą myśl mieć. Ale dopóki historia trwa, pozostaje tylko trzymać kciuki, że autorzy wyciągną lekcje z poprzednich serii. Nie chodzi o to, by zaskoczyć na siłę, tylko by doprowadzić bohaterów i motywy tam, gdzie od zawsze zmierzały. Nawet jeśli to oznacza prosty, ale uczciwy finał, zamiast fajerwerków, które rozwalą cały most, po którym szliśmy do końca. Kontrowersyjne zakończenia zniechęcają fanów anime głównie dlatego, że rozwalają to, czego seria ich uczyła. Psują poczucie sensu, ciągłości i emocjonalnej nagrody za zaangażowanie przez tyle lat. Widzowie są przywiązani do bohaterów i ich drogi, więc finał, który nagle zmienia zasady, ignoruje wątki albo wydaje się po prostu pośpieszny, wywołuje potężne wrażenie zdrady, a wtedy łatwo przejść z miłości do ostrej niechęci. Dla wielu osób ulubione anime staje się częścią tożsamości. Polecają je znajomym, bronią w dyskusjach, budują wokół niego społeczność. Kiedy zakończenie okazuje się mocno kontrowersyjne, uderza to nie tylko w samą serię, ale też w obraz samego siebie jako fana, co rodzi silne emocje i skrajne reakcje typu hejt na autorów, czy całkowite odcięcie się od tytułu. Ostatecznie finał nie jest dodatkiem. To kulminacja, pik tego, na co wszyscy czekali, można wręcz powiedzieć, że filtr, przez który potem patrzymy na całą historię. Jeśli zakończenie jest spójne z motywami i bohaterami, ludzie wybaczają nawet najmniejsze potknięcia po drodze. A jeśli nagle wszystko, co wcześniej kochali, zaczyna się mocno komplikować, nawet seria dziesięć na dziesięć przez cały swój run może zyskać złą reputację i spaść z rowerka już na wieki wieków. Więc czy można łatwo wytłumaczyć cały ten koncept? Szczerze nie do końca. Może udało mi się to zrobić w te ostatnie parę minut. Ale czy można na spokojnie powiedzieć, że zakończenie ma wpływ na całą późniejszą historię danej serii i to, co będzie się o niej mówiło?
Jak najbardziej. Ale chętnie usłyszymy, jakie są wasze opinie na ten temat. Czy poczuliście kiedyś, że seria nie powinna się zakończyć w sposób, w jaki to zrobiła? Albo wręcz przeciwnie, znacie zakończenie, które dla was było idealnym zwieńczeniem całej przygody i będziecie go bronić, nieważne co inni będą mówić. Ostatecznie wszystko jest kwestią bardzo indywidualną. A jeśli chodzi o film, to tyle. Wielkie dzięki za wysłuchanie i słyszymy się w kolejnym materiale. Cześć!